Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Jak widzicie, są to oczywiście kordy, będziemy latać z chłopakami. Już tepam się do kolegi Paciatella, bo jak wiecie, nie tylko ja chodzę oczywiście po kordach, ale robią to prawie wszyscy z mojej gildii. I teraz będę się tepał właśnie do jednego z moich sojuszników, bo właśnie dobiegł do jednej z gildii, co my tu mamy, nic ciekawego, tylko oczywiście zawsze zbieram rzeczy, które da radę sprzedać. Mamy mieczyki, chyba nie ma nic fajnego. No nie, ale są... O, ile M! Kozacko. Dobra, to zbieram wszystko, co się da. Może zamiast jakichś śmieci, nie wiem. Właśnie, dobra, mogę pozbierać coś jeszcze. Okej. Dobra, zobaczmy sobie coś z tej skrzyni. O, ja cię kręcę! Ale kozackie itemy. Oczywiście wszystko wezmę. Niech... Tutaj coś jeszcze jest? Dobra, tutaj już chyba nic nie ma ciekawego. Radek się do mnie tepa, oczywiście zaakceptujemy go. No bo jak już latamy, to wszyscy razem. Nie wiadomo ile osób zaraz nam na głowę skoczy. Robię ze wszystkiego bloki standardowo. No oczywiście to jest w celu tylko i wyłącznie zwiększenia sobie ilości miejsca. Jak widzicie, Radek zaraz pewnie rozkradnie wszystko, co tutaj jest. Przepraszam Was, że nie zawsze nagrywam z TeamSpeakiem, ale na niektórych TeamSpeakach nie da rady nagrywać, a ostatnio przebywamy właśnie na takich. Także niestety nie jestem w stanie nagrywać rozmów, które odbywają się na takim TeamSpeaku. Dobra, wrzucę wszystko sobie do Ender Chestu. Co my tu mamy? No chyba tylko M będę wrzucał na razie. Dobra, Radek widzę, już tam skrzynia otwarta, już tam coś rozkradł. Na razie go jeszcze nie widzę, bo zrespił się dosłownie przed chwilą, więc nie będzie go widać. No i dobra, nie mamy tu nic ciekawego. Tą skrzynkę... Nie, było. Było chyba złoto. Nie, dobra, to był piach. Dobra, biorę obsydian. Jest, dobra, jest złoto. Ze złota będę sobie robił koksy, bo mam mało. No ale póki co chyba... Nie wiem, co to jeszcze wziąć za bardzo. Jakieś śmieci powyrzucam. Nieprzydatne, dobra. Póki co wrzucę wszystko do Ender Chestu. Może po prostu nie będę za bardzo gadał, albo będę gadał w trakcie przyspieszenia, bo będzie to chyba dość nudny odcinek. Także przyspieszę wam trochę. I jak widzicie, póki co poza złotem nie ma tu nic ciekawego. O, były sety, są, dobra, jest bardzo dużo TNT. Oczywiście wszystko pozbieram sobie do schowka, gdziekolwiek powrzucam to jakkolwiek się da. No oczywiście TNT przyda nam się przy przebijaniu gildii, co mam nadzieję niedługo nagram na kanał. Mam nadzieję, że chcecie oczywiście, bo ostatni odcinek z Przebity Pyro jest bardzo fajnie odbierany. Jestem bodajże już 200 chyba 40 wyświetleń, za co jestem wam niezmiernie wdzięczny. Jak widzicie, już sobie odłożyłem wszystko do schowka tam właśnie u siebie w pokoju u nas w gildii.
Tu już nic chyba w stołniarkach nie ma ciekawego. No ale oczywiście jeszcze poszukamy ukrytych skrzynek, no bo chyba każda gildia posiada jakąś ukrytą skrzynkę. Ja nie powiem, czy posiadam w gildii. No oczywiście jak będziecie chcieli przebijać, no to będziecie szukać albo nie szukać. No i dobra, zbieramy resztę, oczywiście wagoniki, bo będziemy, mam nadzieję, przebijać coś ciekawego torówką. No i dobra. Tu chyba już nie było nic ciekawego w tej gildii, także zrobimy cięcie i widzimy się już przy następnej. No i dobra, powoli zbliżamy się tutaj do środka gildii. Jak widzicie, już jesteśmy w środku. Co my tutaj mamy? Pokoik, tam były skrzynki, jeszcze zaraz do tego wrócimy oczywiście. Jest typek, dobra, klepiemy typa. Zjem koksa. Mam nadzieję, że... Weźcie, pomóżcie chłopaki, kurde. Nie no, oczywiście chłopaki pomogą, wyszedł, teraz możemy go sklepać na spokojnie. Jest to rekin 345, czy coś takiego. Ale i czarny 5, 6, 3 coś. Nie wiem, czy on próbuje orać, czy co on robi w ogóle w tym momencie. No ale nas jest chyba trzech z tego co widzę, z tego co pamiętam w ogóle. Nas jest trzech tutaj, także bez problemu weźmiemy najpierw, sfokusujemy jednego we dwóch, a potem pomożemy drugiemu. Dobra, jeden polizał. Także gdzie jest? Dobra, jest jeszcze jeden, to jest ten rekin. Rekin trochę więcej się utrzymał, jak widzicie czarny właśnie tutaj w tym momencie padł. No i dobra, doklepać tylko rekina i można na spokojnie zobaczyć, co to jest z tą gildią. Czy oni wszystko już zlutowali, pochowali sobie do enderchestów, czy może właśnie coś zostawili jeszcze. No dobra, on jakoś... Punchuję go od jednego do drugiego kąta i nie chce zdechnąć jakoś za bardzo. No i dobra. Nie wiem, co tutaj mogę jeszcze więcej wam powiedzieć. Jak widzicie, nie widzę regeneracji, tylko muszę wchodzić do ekwipunku, żeby cokolwiek zobaczyć. Ale zaraz, on... A, nie, nie polizał, dobra, już, kurczę. Dobra, Kenny robi podło bania, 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 bania. Dobra, jest spokój. Typ zaraz poliżę. Skończyły mu się z tego, co kojarzę. Właśnie, z ostatniego zjadł koksa. Super, dwie siłki z niego są. Co to jeszcze z niego? Trzy siłki? Niemożliwe, że miał trzy siłki typek przy sobie. No dobra. To jak widzicie, zaczęliśmy sobie drugą gildię od klepy z dwoma gościami, którzy chyba na nas czekali już. No i teraz troszeczkę wam przyspieszymy, przyspieszę, żeby zobaczyć dokładnie, co było w tej gildii.
No, także przyspieszmy sobie. Dobra, sprawy skrzynie, z tego co widzę nie mają nic cennego, albo ci goście pozabierali, albo po prostu nie było już w tej gildii nic ciekawego, tylko i wyłącznie dobre rzeczy są właśnie z tych dwóch gości, których zabiliśmy, czarnego i rekina bodajże. Także no nie wiem, są jeszcze jakieś sety, chyba stołniarki 0,5. Także poprzekładamy sobie trochę, zaraz pokombinujemy jeszcze z ekwipunkiem, co można tutaj upchać, a czego się już nie da. Powinienem oczywiście robić sobie miejsce na takie sytuacje, no ale jak wiadomo, mądry Polak po szkodzie, czyli no nie zrobiłem tego. Mieczyki są zwykłe, no i nie ma tu nic ciekawego chyba. No jak widzicie, jakieś takie śmieciowe sety, takie nie wiem, jedna część seta, no to nie jest szał. Pójdę sobie na home dom, na bazę, zostawić wszystkie rzeczy, które są mi niepotrzebne. Może jeszcze jakieś mieczyki, 5 dwójki chyba pozbieram zaraz, bo chyba tylko to jest potrzebne. Mogę sobie to połączyć potem, nie wiem, z knokiem dwójką i zrobić sobie jakiś zwykły, fajny mieczyk. No i pozbieram te śmieci, sprzedam to zaraz. Właśnie szczątki tych setów, nie wiem, bania tam w jednej skrzynce, w drugiej skrzynce nogi. Także szału to nie robi. Oczywiście to, co ja lubię robić, rozkradnę stoniarki. A jak? Co z tego, że mam, nie wiem, z 6 czy 7 staków półsekundówek w ekwipunku, czy tam w skrzynkach z napisem śmietnik. No, ale są. Także jakby ktoś chciał w gildii zbudować sobie, nie wiem, stoniarkę wykokszoną na całą gildię, albo nie wiem, albo chcielibyśmy zbudować dwie gildie pod rząd, nie wiem, wesprzeć kogokolwiek, no to mamy taką szansę, także jeżeli chcielibyście, nie wiem, stoniarki, jeśli chcielibyście jakąkolwiek pomoc, to jako gildia możemy wam ją zaoferować, nie tylko pod względem itemów, ale pod względem też aktywności, jeżeli was będą przebijać. Aczkolwiek wydaje mi się, że na chwilę obecną Dragon już jest spokojny, bo te pierwsze 2 tygodnie edycji są takie najbardziej burzliwe i po prostu później Dragon powolutku, powolutku umiera i tydzień przed końcem edycji gra tam powiedzmy, nie wiem, 150 osób, z czego 50 kopie na tiny taskach, także to szału nie ma, ale naprawdę na początku edycji pierwsze 2 tygodnie jest super. No i dobra, tak się składa, że mam teraz możliwość przedstawienia wam nagrania z TeamSpeaka podczas właśnie takiego jednego wpadu do gildii. Także mam nadzieję, że miło będzie się tego mam nadzieję, że będzie się tego miło słuchało.
To workbench i bloki szybciutko.
Ja nie mam miejsca nawet na chestie.
O lol, to ja cię tepnę tutaj.
Nie, dobra. Strzelałem z tego. TNT, tak mam za dużo.
Dobra.
To już nic nie ma. Wszystko zabrałeś.
Tak. Znaczy jeszcze będę brał złoto i takie, wiesz, rzeczy, nie?
Kurde.
Bo potrzebuję na koksy.
Złoto biorę. Ja też na koksy potrzebuję.
Ej, gdzie ty masz koksów?
Mało.
Tak, na pewno.
Chowek. 51.
O, to ja, dobra, to ja mam więcej, to ci mogę oddać. Ja biorę jabłka, bo z jabłek są ten emeraldy dużo. Ale gildia złota, co?
No, ej, do góry chodźmy jeszcze, bo tam będą sniaki. A ty to tam.
Co ja na razie zbieram tylko ten, zbieram to, co tutaj jest.
Sobie tutaj do góry zobaczyć.
Ze wszystkiego będę bloki robił.
Jakieś stoniarki podczas.
Jak są stołniarki dobre, to zbierz, nie?
Nie mam złotego kilofa nawet.
Ja mam. Jak wpiszesz enchant, to możesz zabrać. To ty rozwaliłeś coś?
Nie, ja nic nie zrobiłem.
Słyszałem, jak ktoś z expa dostawał.
Chyba.
To ty, bo na stołniarkach ten, bo widziałem, że ze stołniarki coś zeszło.
Ale to są półtoraj. Nie, wy chyba sobie jaja robicie.
Co?
To są wszystkie pół.
Kozak.
To moich seniorek.
<laughs>
To ja jedyny kopię chyba.
Na awku tak. Chłopaki jeszcze tam czasem coś tam cisną na tych awkach, ale rzadko. No to także znaleźliśmy fajne kordy gildii.
Masz ten złoty kilo?
Tak, chodź tutaj, rzucam. Jesteś?
Jestem enchantowany?
Nie, nie zenchantowałem, musisz enchant sam wpisać.
Nie.
Żelazo będzie do tych, do
Jak to się robi? N, H?
N przez CH. I wpisujesz level. Ja tam zawsze na 40 enchantuję.
Dobra, mam ubrać. 40?
No.
Da się na 40?
No. Wszystko się da. To jest Dragon.
Niektóre są super szybkie, a niektóre są zwykłe. Soniarka. W soniarkach będziesz mieć tego. Na pewno z wszystkich nie zbiorę.
Wszystkie są super szybkie. Wszystkie.
Pół sekundówki?
Pół sekundówki, wszystkie.
O, kozak.
Dobra, już nie ma. Dobra, nie było, tylko trochę. <laughs>
Ja biorę wszystko, co da się przerobić w bloki i potem jeszcze obsydian wezmę i wszystko sprzedam.
Typek! Polizałem.
Padłeś?
Tak, bo tego, bo chciałam zjeść koksa i wzięła mnie na hopera. Bijesz się z nim?
Tak.
Kur.
Nie masz set home'a pewnie, co?
Nie mam, chciałam do ciebie tepać.
Na siłce jest, nie?
No. To weź zoraj i mnie tepnij.
Nie zoram, przecież to jest kurwa najniżej jak się da.
Do góry, po prostu.
Czekaj, próbuję.
Ja piję potkę na HC4 od razu. Wyjebany na jego. Ja zorałeś?
Jeszcze nie. Nie pokazuje mi ile.
Skonektowało mi się.
Jeszcze raz.
Już mam, czekaj. Tepać?
Nie masz... Tak.
Co ty? Gdzie były te stoniarki? Co?
Na dole.
Jest.
Nie wiem, wyperełkował się. Nie przeklinaj, bo to będzie na YouTubach.
Sorry. No nie, on zabrał super szybkie stoniarki.
No jak cię zabił, to wszystko zabrał.
Znaczy ja tam bloki schowałem do Ender Chesta. Boże, to ty. No to nigdzie to jest super szybki.
A co ja?
Co ty?
Nie, bo tam czat pisze ja.
Nie wiem, pewnie kto chce, nie wiem, premium case'y albo coś, bo zawsze się ludzie na to rzucają.
Tak!
Co?
Wszystko do hopperów poleciało. Mam 25 super szyb. Mój cały secik.
Fart życie.
Tylko brakuje. Ale jest 25 streamerek. Super szybki. Nice.
Mam nadzieję, że spodobał Wam się odcinek. Oczywiście zostawcie komentarz oraz łapkę w górę. Wbijajcie na mojego Facebooka facebook.com/krawiec. Oczywiście na fanpage'u będziecie mieli grupkę, na którą również Was serdecznie zapraszam. No i co? My widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!